Sopot. Jedno z najstarszych polskich uzdrowisk zachwyca od lat. Nie tylko najdłuższym drewnianym molo w Europie czy sceną słynnej Opery Leśnej. Czy wiesz, że nazwa Sopot pochodzi z prasłowiańskiego i oznacza szumiący potok lub źródło? Co więcej, właśnie w Sopocie znajdziesz jedno z najwierniej zrekonstruowanych przez archeologów grodzisk słowiańskich. Sopot Grodzisko to malowniczy skansen, w którym dowiesz się, jak wyglądało życie Słowian. Wizyta tu to doskonała lekcja historii. Najlepszy punkt widokowy w Sopocie to oczywiście latarnia morska, która na początku wcale nie była latarnią. Wraz z rozkwitem kurortu w tysiąc dziewięćset trzecim roku wybudowano tu zakład balneologiczny, przy którym musiała powstać kotłownia z wysokim kominem. By nie szpecić panoramy miasta, komin wzniesiono w formie wieży. Dopiero w późniejszych latach wieża została zaadoptowana na latarnię. Dziś latarnia już nie nawiguje, a jedynie przypomina o dawnych tradycjach żeglarskich. Za to jako punkt widokowy sprawdza się doskonale. W tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku francuski lekarz doktor Hafner postanowił wykorzystać uzdrowiskowy potencjał Sopotu, zlecając budowę drewnianego pomostu. W kolejnych latach molo sukcesywnie rozbudowywano, aż z okazji stulecia w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku pomost zyskał swój obecny rozmiar i kształt. To największe drewniane molo w Europie. Spacer po nim to obowiązkowy punkt programu. A kiedy cię znuży, przysiądź na ławce, spójrz na spokojne morze i skosztuj lokalnego kaszubskiego chleba z odrobiną kremu Nutella. Smacznego! Grand Hotel w Sopocie to miejsce niezwykłe. Nie dziwi więc, że wciąż cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem. Zbudowany w latach dwudziestych dwudziestego wieku w stylu neobarokowym budynek stał się symbolem luksusu. Próg sopockiego Grand Hotelu przekroczyła niejedna gwiazda, między innymi Greta Garbo, Krzysztof Krawczyk czy Shakira. Rybacka przystań w Sopocie początkowo znajdowała się w okolicy Sopockiego Mola, później przeniesiono ją do dzielnicy Karlikowo. Choć przystań działa nieprzerwanie od trzynastego wieku, do dziś nad morzem przetrwała dosłownie garstka rybaków, dokładnie sześć załóg pracujących od lat w tym samym rytmie. Spacerując po przystani, obłowisz się w świeże ryby prosto z kutra, a przy okazji dowiesz się, jak wygląda dzień rybaka. Daj się porwać niezwykłym morskim opowieściom. Zapraszamy do Sopotu.